Zmiana stylizacji paznokciowej. Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was ze zmianą paznokci. Słuchajcie, te paznokcie robiłam siedemnastego czerwca i miałam je zrobić szybciej, ponieważ w zeszłym tygodniu, ale niestety przez brak dostosowanego transportu nie dojechałam do Redy. Mimo wszystko byłam z nich bardzo zadowolona, bardzo ładnie się utrzymały. Jedyny minus był taki, że w tych czarnych paznokciach było bardzo, bardzo szybko widać odrost, więc niestety nie dało się ich nosić zbyt długo. Teraz w piątek jadę na koncert, więc czas zmienić paznokcie. Dzisiaj robię paznokcie we Władysławowie. Mam pewną wizję, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że zmiana Wam się spodoba. Mam już zrobione paznokcie, zobaczcie, to są trzy różne fioletowe lakiery. E, tutaj te ostatnie są różowo-fioletowe, a to są dwa różne odcienie, ponieważ będę miała fioletową sukienkę na koncercie i właśnie taka była moja wizja. Tutaj niestety na tym palcu mocno się pokrwawiło. Ja mam bardzo delikatne skórki i akurat Natalia bardzo uważa, wiecie, i potrafi z nimi pracować, ale większość stylistek ma problem. Mimo wszystko jestem bardzo zadowolona, później sobie wyczyszczę to e, zakrwawione, jak już wrócę do domu, wiecie, na spokojnie. I tutaj chyba też minimalnie było na jednym, ale jest naprawdę ładnie. Jestem bardzo zadowolona z tych paznokci. Dajcie znać, jak Wam się podobają. E, mi się ta kombinacja bardzo podoba. To jest coś innego niż zazwyczaj, ale myślę, że wygląda fajnie.